Da. Nie wiem, nie mogę się odczytać za bardzo spikselowane pikselki. Dobra, wbiję tu chyba, wezmę ten, ten i się piesek pojawi. <sighs> Dobra, to chciałam powiedzieć, posuwamy się coraz dalej.
Ty się posuwaj sama, ja nie mam zamiaru.
Jezu, mówiłam pies, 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 dog, how. Hello? Teraz tak, ym, ja szłam, pamiętam kiedyś, że szłam. Tu gdzieś tam szłam. Kurde.
Jak ten symbol mi przypomina tą reklamę Martini.
<laughs> No. O czym ty myślisz?
Co zawsze jak u ciebie nocowałam była.
<laughs> Tak. Dobra. Ran. Człowiek dawno nie grał i nic już nie wie. Ale już wiem.
Że nic nie wiem.
Dokładnie. O, tam trzeba wbić. Tylko że ty stąd wbijesz. Teraz tam. I hop. O Jezu. Dobra.
Kimczak, jak to wspaniale jest odkryć coś w Tomb Raiderze.
No, to jest taka, taka ulga, że wiesz, gdzie masz iść, kurde. Człowiek się taki czuje, że już wie, gdzie iść, kurde, że on jest mądry, bo odkrył, gdzie iść w Tomb Raiderze. Oho. Pierdzi alarm. A, bo nie ma tak sobie dodatkową irytację włączyć w Tomb Raiderze w postaci alarmu.
<coughs> Jak w piątce jest ten alarm, co mnie tak dobija.
Dokładnie.
Na tym desumba. Oła! Plecy mnie bolą.
Idę. Nie wiem, czy dobrze skoczę. Chyba dobrze. Haj! Kurde.
Jakie haj?
No bo on wyskakuje, takie haj mówi.
To może od Hitlera jakiś.
Haj Hitler. Apteczka. Okej.
Albo poniaczyć psychiki.
My im wszystkim sponiaczymy psychikę i będą pokojowo nastawieni. Peace, love and tea.
Ja nie mogę z ja. Paczanikon.
Paczanikon. Kiedyś takie coś powstanie, mówię ci.
Nie no. I będzie każdy chodził i co ja patrzę. <clears throat> Bo paczanikon.
Poniaczkon. Poniaczkon.
Nie, to było poniaczokon.
No to poniaczokon. I wszyscy będą poniaczyć. Co ja poniaczę?
No.
Okej. To trzeba zapisać i iść dalej. Ci powiem szczerze, że...
Ci powiem szczerze, no pięknie, dobra, dalej.
że <laughs> ten level z tym metrem, on jest najbardziej posrany, pokręcony i niepotrzebny w życiu człowieka.
Aha.
I teraz nie pamiętam, czy to się zjeżdżało tyłem, czy przodem. Spróbujemy tyłem. Bo to jest niebezpiecznie. O, o. Dobra, Larka, co my? Ryzykujemy. Kurde. Ale poszło speedem. Kurde. Kurde.
Widziałam.
Jezu. Takie, nie wiem co robić, Boże, panika. No to zjeżdża dalej, no to niech zjeżdża.
Ale, ale ktoś dowalił.
Co?
Domyślasz się kto?
Nie.
No ktoś, ktoś.
Aha, ktoś, no, ktoś.
No, ale ktoś dowalił, wiesz, ja tak siedzę i nagle widzę, ona gadu pisze i takie, co tam poniacz?
<laughs>
<coughs> Dobra, okej.
Love poniacz forever.
No. Jeju, mango, kurczę, ja nie mogę.
A ty czytałaś komentarza, którego ci na fotoblogu zasadziłam?
Czytałam!
Wiem, fajny, nie?
<laughs> Ehem. Spoko jest.
Nie spoko, tylko coś więcej, no nie? No.
No, coś więcej.
Czekaj, bo tam było przejście. Larka, obróć się. O, widzisz? Ty tu możesz iść. Patrz, jakie odkrycie. Ty, Larka, możesz chodzić wszędzie, gdzie tylko ci się zapragnie. Ja też bym tak chciała. Kurde, co ty robisz? Tu coś jest w tej wodzie? No nie, cicho, logiczna odpowiedź.
W tej wodzie coś jest.
To. Coś tam, there's something in the water.
No.
Fear edukuje. Ole. Nie, cicho. Czy w tej wodzie coś jest? Jest. Woda. Suchar.
H dwa O.
<gasps> Fire! Dwutlenek węgla.
Ojej.
Zapalę się? Znaczy Lara? Nie.
Skoczyłam tu i się przestało palić. Jak słodko. Dziękuję. Okej.
La, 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 la.
Idzie zbyt gładko. Mogłoby iść czasem szorstko. No i nie tutaj.
Szorstko.
<laughs> A, przydałoby się zapisać. To już dwieście siódmy zapis.
Serio?
No.
Ej, Kimczak, dobra jesteś.
Wiem. Dobijamy do tysiaka?
<laughs> Dawaj, i teraz wiesz, tak cały czas zapisujemy.
<laughs> Dobra, kliknę to.
<coughs>
O, otworzyło się to coś. No to zapisujemy.
Ojej, jej, jej, jej. Masakra, jakiegoś takiego przymuła mam teraz.
Ja mam takiego jakby, bo trochę się nie wyspałam, nie mogłam w nocy spać. Cały czas mo-
Widzisz, Kimczak, mało, u nas w Zagrajmy jest mało Tomb Raidera w Tomb Raiderze.
To ma sens, man! To są szczury z tego, co pamiętam.
No.
No.
Mini radki.
Mini ratki i big raty, yeah. Dobra, wzięłam apteczkę, trzeba zapisać. dwieście dziewięć. Ale i tak najlepszy będzie sześć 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 zapis. Wtedy coś się przydarzy Larce, na pewno, ale tak się przydarzy, że ja pierdzielę.
<laughs> Wtedy taki crash w ogóle, wiesz, same te rory w Tomb Raiderze i w ogóle.
<laughs> Big motherfucker i taki śmiech. Wow.
Ojej.
Ale my mamy, kurde, big wyobraźnię.
No.
Zjeżdżaj, bandyta. I zmutowany dog niemiecki. Dobra, metro. Trzeba zapisać. <coughs> Ja pamiętam, że tutaj coś kipściłam i nie wzięłam czegoś.
A ja mam tłuste włosy.
Ja też. Tu trzeba klicza.
I teraz one, teraz to nie jest ciemny blond, tylko to jest taki brąz. Taki, kurczę, dziwny brąz.
Będziesz szatynką.
Nie chcę być szatanką. <laughs>
<laughs> Dobra, bierzemy to. O, i tu jest klik jakiś. Ja tu wtedy chyba nie poszłam. Albo poszłam, nie pamiętam.
Kimczak, który to jest ty, ten odcinek chwila, co ty się tak wydarłaś?
To był chyba jedenasty. Wiem, że w tytule było krzyk.
Ja muszę podesłać, ja muszę podesłać, muszę.
Komu?
<coughs> No komu? Komuś.
Jezu, ty wiesz co, ty jesteś bezczelna.
<laughs> Dobra, koniec, bo mi się jakiś psychopat.
Ej, to to serio jest jakieś martini, kurde.
No bo to jest jakiś Martin.
O, tu jakiś pieniążek leży.
Dobrze!
Aaa!
Tam nic nie ma. Zielone światło.
Nie drzyj się!
Chwila. Tam nie schodzę na dół na razie. Nie będę ryzykować. Przebadam to, co tutaj jest. Ale zapiszę. I tam na ten mostek chcę na górę się dostać. O, o. Światło się zapaliło na czerwono, ja stąd spierdzielam. Jedzie! Lara, nie!
Co ci jedzie? Kimczak spieprz!
<laughs> Jedzie! Jadymy, kurde.
<coughs> No i gdzie to jedzie? Nie jedzie nigdzie.
No i nie jedzie, coś mi się przesłyszało, też taki kurde. Wystraszyłam się po prostu.
Martini.
Martini. O! Zapisać, bo odkryłam nowe przejście. dwieście dwanaście.
Jedziemy dalej.
O, jedzie. Pojechało. Dopiero teraz.
Ale fajny widoczek. Łoma nie masz. Kluczem otwórz.
<laughs> Łoma nie mam kluczem. Kurde, ale ten klucz już wytraciłam, bo już nim otworzyłam drzwi.
To on się traci.
No. A co ja nimi otworzyłam? Co ja tym, tym pstryczkiem otworzyłam? Znaczy, bo kluczem otworzyłam drzwi, ale tam był pstryczek, który pstryknęłam i ja nim coś stentegowałam. Jezu, jaka...
A ja tylko pamiętam tego pstryczka, co ten, co ty żeś y, y, ten alarm włączyła.
Czekaj, ten pstryczek, co ja nim zrobiłam. A, już wiem, co ja nim zrobiłam, to już wiem, gdzie mam iść. Boże, tak to jest, jak człowiek się zagada i nie, potem nie pamięta, co ma robić. Nie, stój! <laughs>
To było w osiemnastym.
Tam. Tu, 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 tu. O, różowe pomieszczenie. Kocham różowe pomieszczenia.
Ty, Kimczak, tak jeszcze propos skojarzyłem na wizji. Jest tutaj pod swoim osiemnastym odcinkiem Sfira taki komentarz. Nudne teksty, ale gra fajna. Hym, a twoje komentarze napisz, to ci je ulepszę.
Dobry, dobry komentarz.
Lol.
No.
Weź, ej, takich ludzi to normalnie.
On to mi może co najwyżej ulepszyć komputer. Ale tekstów nigdy. <laughs> Sorry, są zbyt doskonałe.
No, Kimczak, jak w ogóle wszystko jest, kurde, doskonałe. Posponiaczone.
Bo poniacze są doskonałe.
Boże, nie, weź, to jest jakaś faza.
Czekaj, ty kiedy ten przyjeżdżasz?